Siemaneczko, to ja, mix rej. A w dzisiejszym odcinku Worlda w WOTA se zagramy i naszym Medium M K dwa zagramy se dzisiejszą bitwę. To będzie krótka bitwa i myślę, że udana. Trochę już se pograłem chwilę w tą grę i bardzo ciekawa, polecam grać. I jesteśmy z powrotem po małym cięciu. I już gotowi jesteśmy do walki. Odliczanie. I najlepsza plansza do tej gry z tak, takim czołgiem. Bo w ten czołg i raz i porządnie wali. Więc zaczynamy. Jednym ciosem można zniszczyć czołg, który ma całe H P. Tym razem zagramy sobie inną taktyką. I zabity. Przepuszczam następnych. I właśnie to tak y, ta partyjka będzie wyglądać. Jak my będziemy zabijać wrogie czołgi niszczyć. Okej. Już nie widać za bardzo ich, więc można jechać dalej. To jest, to będzie udana gra, już to widzę. Zostało tylko kilku graczy. Zatrzymiemy się. Nie może ustać.
I wybuchnął. I nie żyje. Chybiłem. To się nie zdarza zawsze. I pięć H P. Sam raz na dobitkę. Dwa jeszcze są. Gdzie one są? I jedziemy po niego. I jedziemy po niego, czy go zabić. Czy zrobić ostatniego killa najlepiej. Czy to jest kill? Niestety zaklinowałem się. Szybko wycofać. Wreszcie zdążyć, żeby go zabić. I taka to była szybka gra. Zobaczymy już się w następnej grze.